Komisja Europejska odrzuciła żółtą kartkę Polski dotyczącą wprowadzenia zmian w dyrektywie usługowej. Ta zła dyrektywa dla Polski może spowodować, że strac-, pracę straci kilkaset tysięcy Polaków, którzy pracują za granicami naszego państwa. Pytaliśmy dzisiaj ministra, co rząd zamierza zrobić, żeby te szkodliwe przepisy nie weszły w życie. Oczywiście spowoduje to również dla naszej branży transportowej, która jest liderem w Europie, niepowetowane straty. To jest sześć procent P K B Polski. Tak więc musimy tutaj wszystkimi siłami walczyć o to, aby te przepisy nie zostały wdrożone. Minister nie bardzo potrafił dzisiaj wskazać, jakie rząd znajdzie recepty na zablokowanie tej dyrektywy, ale możemy obiecać, że tej sprawy nie odpuścimy i będziemy z tą sprawą cały czas monitorować zarówno Ministerstwo Transportu, ale i cały rząd, tak żeby te szkodliwe przepisy no, zablokować.